Witajcie. Tradycyjnie rozpoczynamy od raportu fiskalnego dobowego. Dzisiaj akurat trzy raporty, ponieważ mam mały poślizg w odcinkach. Pierwszy raport na czterysta trzynaście złotych i dziewiętnaście przesyłek to są przesyłki za piątek. Drugi raport dziewięćset trzydzieści dziewięć złotych i czterdzieści dwie przesyłki, tyle zapakowałem w niedzielę. I raport trzeci, czyli pakowanie przesyłek w poniedziałek, sto pięćdziesiąt cztery złote przychodu i siedem przesyłek udało się wysłać. Dodatkowo do tych trzech raportów dokładam jeszcze dwie czy trzy przesyłki. No, wystawiłem faktury i tam około pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych to będę dopiszę do całego rozrachunku. Minęły już prawie dwa miesiące, a ja się zbliżyłem dopiero do czterdziestu tysięcy złotych przychodu. Myślę, że w tym miesiącu zostanie to osiągnięte, no ale dość to słabo wygląda. Mam nadzieję, że w tym miesiącu przycisnę. Aczkolwiek są wakacje i nie wiem, jaka dokładnie będzie sprzedaż. Na razie nie odczułem aż takiego spadku, jednak jest widoczny. Tematem dzisiejszego odcinka jest yy, ciężka praca. Yy, ponieważ chcę wam powiedzieć, że miałem już teraz mały poślizg w odcinkach i po prostu nie mogę nadgonić na bieżąco pracy. Jestem po prostu cały czas w tyle i cały czas pracuję. Wy tu widzicie piękny widok, piękne raporty fiskalne, wszystko ładnie popakowane, wysłane, ale były też reklamacje, były też jakieś tam złe opinie, nie wiadomo skąd, które raz, dwa zostały usunięte po moim telefonie. Musiałem wykonać trochę zwrotów, bo ktoś tam coś zwrócił. Po prostu wokół tych przesyłek tak naprawdę tego jest mało, ale pracy było sporo. Dodatkowo miałem teraz dość gorący czas w pracy, także musiałem być, musiałem cisnąć. Ech, jeszcze niedzielę, sobota, niedziela upał. Ja zamiast pakować paczki, wiecie, cały tydzień w pracy, w sobotę i w niedzielę też powinienem paczki popakować, żeby być w miarę na bieżąco, no to ja postanowiłem, że sobie posiedzę w basenie, także trochę moja wina, a potem w niedzielę dostałem jakiś tam ważny telefon, coś jeszcze wypadło, nie nagrałem odcinka, nie spakowałem do końca przesyłek, no po prostu wszystko się tak masakrytycznie poprzesuwało, że nie mogę, mamy już wtorek, ja się po prostu budzę i nagle bach, wtorek wieczór, wtorek dwudziesta druga, ja siedzę i nagrywam odcinek. Ach, no, także trochę pomarudziłem. No tak, także tematem jest ciężka praca, bo tak jak mówię, wy widzicie tylko piękne, piękne raporty, a ja jednak mam tu zapierdziel niesamowity. No ale jak już jestem na bieżąco ze wszystkim, to fajnie to idzie, ale jak już mam jakieś, wiecie, opóźnienia i muszę nadrabiać pracę plus wykonywać bieżące prace, to ciężko jest się odnaleźć. Najgorsze są takie dni, że przez dwa dni się straci czujność i wtedy jest problem w nadgonieniu, no ale, ale nie marudzę, swoje zarabiam, także na razie jest ok. Teraz widzicie tutaj maila od pani z U P S, ale opowiem wam o nim za chwilę. Najpierw od początku.
Dziś, e, wczoraj próbowałem zadzwonić na infolinię e, agencji celnej e, U P S. Nikt nie odbierał, nie ma numeru telefonu, nie można się z nikim skontaktować. Piszę maile, moje przesyłki, wyobraźcie sobie, że z Chin, wyruszyły z Chin i do Polski dotarły w pięć dni, wszystkie trzy przesyłki, a agencja celna przetrzymuje je, yy, od siedmiu dni przetrzymują moje trzy przesyłki w swoich magazynach. Dzisiaj, wyobraźcie sobie, zadzwoniłem na infolinię, odebrała pani i rozpętało się piekło. Dosłownie nie wiedziałem, po prostu nie byłem świadomy, byłem tak wnerwiony, tak wkurzony. Powiedziałem, że chcę złożyć skargę, bo to, co robicie, to jest olewactwo. Mówię, że pracownicy tutaj, wiecie, trochę naściemniałem, że pracownicy czekają za wysyłkami, że ja wybieram U P S-a, bo wszystko służy zawsze szybko. I totalne olewactwo, nikt nie odpowiada na moje maile i chcę złożyć oficjalną skargę i ta sprawa, mówię, że ma być teraz załatwiona, albo będę składał jakieś tam reklamacje i zadośćuczynienia do was. <laughs> Nie, nie, w ogóle nie wiedziałem, że mogłem to mu... Nawet nie wiedziałem, że mogłem to mówić, bo podejrzewam, że jest jakiś czas, że oni to mogą oclić i opodatkować, tylko że ja po prostu byłem, rano byłem taki wnerwiony, to jeszcze przed kawą byłem i mówię do pani, że ta i ta osoba, proszę napisać na tym formularzu, no że ona tam jakiś formularz, coś tam, że się z panem skontaktują, proszę napisać z imienia i nazwiska jedną osobę z agencji celnej, drugą osobę z agencji celnej. I ona powiedziała, że nadaje temu priorytet i że w ciągu godziny ktoś się ze mną skontaktuje. Jak ja się rozłączyłem, to wyobraźcie sobie, że aż było mi głupio. Że aż było mi głupio, no bo, no bo, no bo byłem, mówię, tak, że elokwentnie to wszystko załatwiałem. Nie było żadnych tam krzyków czy jakichś takich, ale wrzucałem równo. Mówię tam, że wy se to olewacie, że ja tu czekam, że to, że tamto, że przesyłki przetrzymujecie siedem dni, o co to chodzi. No mówię, nawrzucałem równo, miała napisać. <laughs> Pierwszego maila dostałem po chyba dwudziestu, osiemnastu minutach. Tutaj go widzicie. Przesyłka powinna... Witam, babeczka, powinienem wam wkleić wcześniejsze jeszcze rozmowy. Ja pisałem do niej chyba z pięć maili. Ona przez pięć dni mi w ogóle ta baba nie odpisywała. Miała podany numer telefonu do siebie, dzwoniłem do niej też z pięć razy, jak nie dziesięć. W ogóle nie odbierała ode mnie telefonu. Totalna olewka, nie? Po osiemnastu minutach: witam, przesyłka powinna zostać zgłoszona w dniu dzisiejszym. Jak tylko zostanie zwolniona spod dozoru celnego, będzie mogła wyjechać z naszego magazynu. Mówię sobie, okej. Załatwiła temat, znaczy załatwiła. Mi już tam, wiecie, emocje przeszły, mówię, w dupie.
No, w dupie. Ale zaraz otrzymałem kolejnego maila. Tego kolejnego maila tutaj już widzicie trochę więcej konwersacji. Tego gościa ty, aż tak nie cisnąłem jak tamtej babeczki. Dzień dobry, proszę o przesłanie tłumaczenia, co dokładnie znajduje się w paczce, co to jest, z jakiego materiału, zgodnie z polskim B B B, nieważne. To mi napisali sześć dni temu. Ja od razu, widzicie, odpisałem. O, oni mi o jedenastej dwadzieścia sześć napisali maila, a ja o dwunastej czterdzieści jeden przesłałem całkowity komplet dokumentów. Czyli wszystko zajęło mi godzinę. W godzinę miałem temat zamknięty. Yy, po pię-, pięć dni wcześniej, czyli po jednym dniu, witam, mogę prosić o informację, na jakim etapie jest sprawa celno-skarbowa, nic się nie zmieniło w statusie przesyłki, bo zazwyczaj załatwiali mi to w jeden dzień. Praktycznie od razu, od ręki. Nawet tego samego dnia, co ja przysłałem dokumenty, było to załatwiane. Nic mi nie odpisał. E, dalej widzicie, o, trzynaście godzin temu. Dzień dobry, czy mogę prosić o jakieś informacje dotyczące przesyłki? Nic. I wyobraźcie sobie, że po moim telefonie chyba po czterdziestu minutach napisał mi ten gościu. Szanowny panie, prze-, przepraszam za późną odpowiedź. Pańskie przesyłki oczekują w kolejce na zwolnienie przez Urząd Celno-Skarbowy. Dołożymy wszelkich starań, aby stało się to w dniu dzisiejszym. I wyobraźcie sobie, że dwie przesyłki, dwudziesta druga już jest, jak na razie dwie przesyłki są już oclone i opodatkowane. Ja już puściłem przelewy, jest wszystko opłacone, czekam jeszcze na jedną. Widzicie, jak szybko udało się załatwić? Znaczy szybko. No, wnerwiony jestem niesamowicie i nie wiem, co mam teraz o tym myśleć. Zawsze byłem zadowolony z D H L-a. Tak zachwalałem tego U P S ka, no ale teraz nie wiem, jakie będę przesyłki wybierał. Jeszcze muszę spróbować FedExa, bo nie próbowałem. Tam też Chińczycy go polecają, no ale no. Także taka przygoda, że dziś po prostu nerwy puściły na maksa. Dałem im tam wycisk równy. To tyle na dziś. A nie, to nie tyle na dziś, bo jeszcze chciałem wam powiedzieć, że w miarę odpisuję już na bieżąco na maile, więc jakbyście coś chcieli, to śmiało piszcie. Chciałem tam też, yy, a ktoś mi jeszcze tam pisał kiedyś w mailu, że, <laughs> że przyjdzie taki etap, że nie będę się wyrabiał. Yy, no, że te reklamacje tam najdą, że, że te sprawy zaczną się nawarstwiać i tak to trochę olałem, ale teraz ta wiadomość dała mi dużo do myślenia, także... Bo tak się właśnie wydarzyło teraz, przez ostatnie trzy czy cztery dni nie mogłem nadgonić z tematem. Chciałem też się pochwalić, że zainspirowałem kogoś do założenia firmy. Znaczy, nie wiem czy ja, ale może jakieś moje odcinki tam kogoś z was zainspirowały, ktoś tam mi napisał, e, firmę otworzył, coś tam będzie robił, z mojego reflinka się zarejestrował, o, do księgowości, też zobaczymy, jak będzie coś tam zachwalał tą księgowość, czy, czy coś tam będziesz wiedział, o, jak mnie słuchasz, to, to daj tam znać w wiadomości, jak to tam wszystko idzie, czy sprawnie, czy nie, to tu wszystkim powiem, może, może sobie ktoś jeszcze otworzy firmę. Trzeba próbować. Tak naprawdę dużo strat, no, dużo strat z otworzenia działalności nie będzie, no bo przekalkulować sobie, ile kosztuje ZUS, ile kosztuje księgowość, I można działać. Po pół roku można zamknąć, jak wam się pieniądze skończą i, i tyle. Ale bynajmniej będzie się wiedziało, że się próbowało. Oczywiście nie jest to żadna porada inwestycyjna. Ja mówię na swoim przykładzie, bo jest to mój dziennik pracy.